Andrzejowi Piasecznemu publicznie się dostało. Menadżer Sławy Przybylskiej zaatakował piosenkarza, zarzucając mu wulgarność i nieprzyjemne zachowanie. Piasek postanowił odpowiedzieć, nie cichną echa tegorocznej edycji festiwalu w Opolu. Andrzej Piaseczny miał okazję przekonać się o tym już kilka razy. Podczas swojej transmisji live na Instagramie menadżer Sławy Przybylskiej, Kris Rydzelewski, nie szczędził gorzkich słów pod adresem piosenkarza. Co takiego powiedział menadżer Sławy Przybylskiej o Piasecznym, niesympatyczny i zarozumiały? Rydzelewski podsumował to, co z jego perspektywy działo się za kulisami festiwalu w Opolu. Poleciały nieprzychylne opinie w kierunku kilku polskich gwiazd, prawdopodobnie najmocniejszym fragmentem były jednak słowa o Andrzeju Piasecznym. Nie ma kultury w sobie. Jest to człowiek zarozumiały, wyrachowany i pozbawiony moralności estetycznej. Jego zachowanie było naprawdę skandaliczne i nie takie, jakie przystoi artyście, przekazał mężczyzna. Co więcej, popularny Piasek ma rzucać wulgaryzmy na prawo i lewo, także podczas interakcji z innymi. Rzekomo ciągle chodził z ochroną i był wyjątkowo nieprzyjemny w obyciu. Dla mnie osobiście przeklinanie jest nie najlepszą formą, bo jeżeli ktoś się ma za artystę topowego, nie powinien przeklinać. Niestety, w tym świecie nie ma kultury. Jest niesympatyczny i zarozumiały. Chodził z ochroną cały czas niepotrzebnie. Andrzej Piaseczny odpowiedział na krytykę. Z racji na to, że o sytuacji zrobiło się głośno w polskich mediach, Piaseczny postanowił zabrać głos. W rozmowie z Plejadą przeprosił za wszelkie okazje, kiedy przez swoje słowa mógł sprawić komuś przykrość. Zaznaczył jednak, że Rydzelewskiego nie zna osobiście, przepraszam, ale nie znam tego pana. Oczywiście, jeśli w pośpiechu sprawiłem czymkolwiek komukolwiek przykrość, to serdecznie przepraszam, powiedział.
Wyraził także swój podziw względem postaci Sławy Przybylskiej i pokusił się o osobiste wyznanie. Zdradził, że prywatnie rzeczywiście często ucieka się do wulgaryzmów i intensywnie przeklina. Artysta zaznaczyła jednak, że nie użył ich nigdy pod czyimś adresem publicznie. Czy jestem niesympatyczny i zarozumiały? Wydaje mi się, że nie, choć zdecydowanie jestem ostatnią osobą, która powinna o tym mówić. Na pewno jestem żywym, mięsistym i emocjonalnym człowiekiem. Prywatnie klnę strasznie, tak, jest to moja wada. Trudno mi jednak sobie wyobrazić, żeby publicznie pod czyimś adresem.